Cześć, panie Krzyśku.
Witam serdecznie.
Świeradów Zdrój znowu.
Tak jest. <laughs>
Również hotel Magnolia, tylko tym razem obiekt naprawdę bardzo ładny. Jest to historyczny obiekt, widać. Baza hotelowa, 54 pokoje.
Tak jest.
Do tego basen, jacuzzi.
Basen, jacuzzi, cała baza zabiegowa, woda radoczynna.
Właśnie, to są te wody radoczynne, tak, które tutaj no, musimy dbać o nie, w związku z czym wykluczone jest wykonywanie odwiertów i nie wchodzą w grę pompy solankowe.
Tak, tak. Tak. Nie wchodzą, tak, tak.
I stąd są tutaj pompy typu powietrze-woda jako podstawowe źródło ciepła.
Tak. Do większości, można powiedzieć.
No właśnie, współpracują one z gazem jako drugie źródło ciepła.
Z gazem tak samo. Mhm. Drugie źródło, tak jest.
Mhm. Skąd decyzja o instalacji pomp ciepła, powietrze-woda?
Jesteśmy w uzdrowisku, wiadomo, piękne miasto, wszystko. Trzeba dbać o ochronę środowiska, trzeba niszczyć te kopciuchy i to jest podstawą.
A cieszę się, że pan to mówi, panie Krzyśku, bo tak szczerze nie wybrzmiało to do tej pory w różnych instalacjach, a
No, w większości ludzie, którzy montują, moim zdaniem powinni o tym mówić, bo to jest bardzo ważna rzecz, że modernizuje się stare budynki czy cokolwiek w nowoczesność, no ale to idzie w ochronę środowiska z automatu.
ten aspekt ekonomiczny jest bardzo ważny, ale ekologiczny dokładnie.
Ekologiczny. Tak, ale ekologiczny też jest.
To jest bardzo ważne.
No i można by było też pomyśleć, żeby nasze państwo i wiadomo, gminy, województwa czy cokolwiek dokładały się do takich firm, które chcą w takie coś inwestować, bo na razie nic nie ma. Każda firma, która chce cokolwiek zrobić, zainwestować w fotowoltaikę czy cokolwiek, musi przedzierać się przez papierologię nie wiadomo jaką. To jest masakra.
To tutaj apel, żeby takim inwestorom pomóc. Natomiast dla przypomnienia, pompa ciepła nie generuje tak zwanej niskiej emisji, dlatego że ona korzysta z energii elektrycznej, w związku z czym nie jest żadnym emiterem substancji szkodliwych.
Elektrycznej. Tak. Tak jest.
Wprawdzie kotłownia gazowa też nie jest dużym emiterem niskiej emisji, ale zdecydowanie mniejsza emisja lokalna.
No ale w większości tak. Tak jest.
Można ładniej sobie bilansować energię w sieci, więc rzeczywiście można stać się troszkę niezależnym, bo no, umówmy się,
Tak jest. Nie, przypuszczam, że zależnym by tak i tak człowiek był, bo przy takich pompach na przykład jak one są 12 16 kW, przy dołożeniu na przykład jeszcze tutaj na moim akuratnie obiekcie dwóch, to by wychodziło około 50-60 kW, to maksymalną moc, którą możemy założyć, to jest liczmy 40-50. To tak i tak pobór by był, ale już nie taki.
otóż to właśnie, więc można bardzo łatwo bilansować, a przy okazji też rzeczywiście odciążyć Troszkę sieć, tym bardziej, że zapotrzebowanie na energię jest bardzo duże.
Bilansować, tak jest. Bo nie jest bardzo duże.
Tak.
Tak, przy pompach ciepła, przy całej inwestycji, która jest w budynku. Wiadomo, windy, nie windy, prądy, telewizory, lodówki i różne inne.
Jak chodzi o obłożenie hotelu, czy jest ono sezonowe, czy w miarę przez cały rok utrzymuje Pan podobne obłożenie?
No na 30, 50, 60, zależy od pogody. To jest uwarunkowane też.
Okej, jeżeli ładna pogoda, dużo gości.
No, tak jest.
Okej, no bo <clears throat> pytam nie bez powodu, bo w przypadku hoteli jest bardzo duże zapotrzebowanie na ciepłą wodę użytkową i szczególnie występuje to tak zwane zapotrzebowanie takie pikowe, kiedy rano ludzie dużo z tej wody korzystają, a także wieczorem, kiedy wracają.
Tak. No, korzystają. Tak jest.
Więc jestem ciekaw, jak wykonawca poradził sobie z wykonaniem instalacji od strony hydraulicznej tutaj.
No pewnie, możemy zobaczyć.
Zobaczmy.
Tak jest, zapraszamy.
Mariusz, witaj. <laughs> Kolejne twoje dzieło. Kotłownia znów gazowa, przy czym gaz tutaj stanowi źródło uzupełniające, a podstawowym są znów trzy pompy ciepła powietrze, woda.
Vitokal 200S, 16 kW jedna.
3 razy 16 kW, czyli prawie 50 kW znowu w powietrzu.
Tak.
Okej. Dla przypomnienia, tu nie wolno wiercić. Mamy ochronę wód radonowych, jeżeli dobrze zapamiętałem.
Tak.
Te wody mają właściwości lecznicze.
Tak.
Nie? One tutaj są używane przez właściciela hotelu do...
No po prostu to są uzdrowiskowe tereny, także nie można wiercić. No takie jest prawo, nie?
Jasne, okej, stąd pompy typu powietrze, woda. Powiedz mi, jak poradziłeś sobie z tym wniesieniem tego całego sprzętu tutaj?
Tajemnica.
To jest <laughs> tajemnica zawodowa.
Robimy rzeczy niemożliwe.
Nie. To jest zawsze doceniane bardzo, muszę Ci powiedzieć, dlatego że sam zbiornik przez drzwi, który waży kilkadziesiąt kilogramów, jak nie więcej, osobno izolacja, hydraulika, rozdzielacze, grupy pompowe, narzędzia, żeby to wszystko poskręcać, naprawdę bardzo dobra robota.
No, <laughs> znacznie więcej.
Powiedz mi tutaj, Mariusz, od strony takiej technicznej, podobny budynek jak chodzi o zapotrzebowanie, czyli 210 kilo tutaj zapotrzebowania mocy. Przynajmniej taka jest moc kotłowni gazowej.
No, ale to można brać pod uwagę tak, że nie zawsze te moce kotłów są adekwatne do zapotrzebowania na ciepło.
Jasne, jasne.
One są tak szacunkowo z palca dobrane, nie?
Rozumiem, okej, czyli biorąc pod uwagę.
No i także to też nie było możliwości do dokładniejszego dobrania pomp ciepła, jakie mocy mają być, żeby pokryło to zapotrzebowanie przynajmniej w jakichś bliższych 100% zapotrzebowania, nie?
Tak, ale to jest, powiem Ci, bardzo ciekawe i to jest warte podkreślenia, że właśnie w układach hybrydowych jest o tyle małe ryzyko bezpiecznie, że dobierasz pompy ciepła, swoim dużym doświadczeniem wiesz mniej więcej, jaką moc powinieneś zaproponować, żeby uzyskać efekt.
I bezpiecznie. Tak. No i też warunki finansowe, bo to też nie są tanie inwestycje, tak.
Zgadza się, nie pokrywamy całej mocy, tak.
I później ma inwestor już przynajmniej obraz, jak te urządzenia działają, ile jeszcze mniej więcej trzeba zainwestować, żeby to było no 100%, nie?
Mhm. Tak jest, no właśnie. Wracając do techniki. Przygotowujemy ciepłą wodę.
Tak.
Dwa zbiorniki po 500 litrów.
500 litrów.
To mamy wodę użytkową.
Tak, poprzez wymiennik skręcany, też dosyć duży, około 120 kg, więc to jest bardzo duży wymiennik.
Mhm.
Przygotowujemy również wodę radonową do celów leczniczych, też w zbiorniku 500-litrowym ładowanym warstwowo poprzez wymiennik taki sam, żeby był przystosowany
Ten umieszczony tutaj za nami.
tak, przez pompę ciepła, żeby nie było taktowania, a zapewniający w 200% odbiór ciepła poprzez kotły.
Mhm. Z ciekawości tą wodę radonową do jakiej temperatury się podnosi?
Ją podnosimy do 45 stopni.
Bo to jest na cele kąpielowe.
Na cele kąpielowe. Tak, 45 stopni.
Okay. Mhm.
Natomiast wodę użytkową podnosimy do około 50 stopni. I czasowo ją oczywiście wygrzewamy elektrycznie, żeby nie było bakterii Legionelli, nie?
Mhm. No to jest też właśnie bardzo ważne, tak jest.
Z tego co wiem, to sam byłem tu kilkakrotnie i wyłączałem kotły gazowe, sterowałem ręcznie automatyką po to, żeby wykluczyć kotłownię gazową, żeby pokrywały pompy ciepła w 100%. Dookoła około 5 stopni to wystarczało.
Czyli ten punkt dołączenia drugiego źródła ciepła to jest około plus 5. Okay.
Tak.
Mhm. To jesteśmy w stanie w takim razie pokryć no, ponad 70% zapotrzebowania energetycznego dzisiaj.
Na te szczytowe momenty będzie potrzebne jakieś kluczowe źródło, w przypadku nawet montażu dwóch jednostek, ale to już będzie znikome, nie? Udział tego gazu w porównaniu do pomp ciepła.
Tak, no biorąc pod uwagę specyfikę działania hotelu, zawsze jednak ten pik na ciepłą wodę powoduje, że to zapotrzebowanie jest błyskawicznie potrzebne, więc no w tym momencie, że jak pompy nie zareagują wystarczającą mocą, potrzebujemy źródło.
Tak, tak. Tak, tak.
Przy lokalizacji jednostek zewnętrznych aspekt hałasu brałeś pod uwagę?
Mhm. Też brał inwestor pod uwagę, ponieważ wyżej są pokoje i ludzie na to zwracają uwagę, bo wiesz, bo te rzeczy są kluczowe. Jak ktoś przyjeżdża odpocząć, no to <laughs> nie przyjechał pod ulicę tramwajową, nie?
Mhm. No tak, czyli nawet <laughs> No tak, jadąc do hotelu chcę odpocząć.
Dla światła.
Natomiast no, z punktu widzenia inwestora, no ważne jest, żeby komfort tutaj kuracjuszy był zapewniony.
No przede wszystkim goście ponad wszystko.
Tak jest. Mariusz, bardzo Ci dziękuję znowu. To była sama przyjemność. Mam nadzieję, że się spotkamy wkrótce na kolejnej inwestycji.
Okej, zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Kolejny odcinek dotyczący pompy ciepła i myślę, że warto byłoby wspomnieć, jak takie pompy się wybiera. Przede wszystkim dobór odpowiedniej pompy zależy od wielu czynników, tak? Przede wszystkim wielkość budynku, izolacja tego budynku, gdzie ten budynek w jakiej strefie klimatycznej został zamontowany i ile tego ciepła ten budynek potrzebuje. Jeżeli już sobie ocenimy te wartości, no to należy również w przypadku pompy ciepła gruntowej ocenić właśnie, jakie mamy warunki, czy mamy warunki na odwiert, czy mamy warunki na wymiennik poziomy, z jakiego rodzaju gruntem mamy do czynienia, tak? Czy mamy tutaj możliwość wyciągnięcia troszkę większej ilości ciepła, czy mniejszej, czyli takie niezbędne badania geologiczne również trzeba wykonać. Po wykonaniu badań geologicznych przechodzimy do kolejnego punktu, czyli efektywność energetyczna, tak? No myślę, że przy wyborze pompy ciepła również trzeba się kierować tym, jaką sprawność ta pompa ciepła jest w stanie osiągnąć, z jaką sprawnością będzie nam to ciepło generowała. Koszty eksploatacji, koszty samej instalacji i ewentualnie jakieś oszczędności w porównaniu z innymi źródłami ciepła, ale przede wszystkim również podczas doboru należy spojrzeć, kiedy, jeżeli sobie byśmy zwizualizowali na wykresie zapotrzebowanie budynku na moc, tą moc, która pompa ciepła jest w stanie nam dać, w zależności od tego, co się dzieje z temperaturą na zasilaniu, tak? Czyli tą temperaturą, która z tego wymiennika właśnie gruntowego, czy to poziomego, czy pionowego będzie wpadać na instalację, to w którym momencie ta moc, którą pompa może osiągnąć, przetnie się z tą mocą, która jest wymagana przez budynek. I punkt biwalentny to właśnie ta temperatura, przy której wydajność pompy ciepła staje się niewystarczająca. I to jest moment, w którym ilość ciepła, które musimy dostarczyć do budynku, jest wyższe niż to, co pompa ciepła może nam zagwarantować. To taki kluczowy parametr jest, można by było powiedzieć, do doboru pompy ciepła, bo punkt biwalentny to jest punkt, w którym musielibyśmy na przykład włączyć drugie źródło ciepła w postaci grzałki, kotła elektrycznego, może kotła gazowego, może kominka z płaszczem wodnym, coś, co będzie w stanie nam wspomóc pompy ciepła, ale co zrobić, żeby poprawnie tą pompę ciepła dobrać? No przede wszystkim najlepiej jest skontaktować się z jakimś, czy to handlowcem, czy doradcą technicznym, czy inną osobą, która w danym temacie jest obeznana, ale poza tym jest wiele kalkulatorów, również takich dostępnych na naszych stronach, które są w stanie w jakiś szacunkowy sposób taką pompę ciepła dobrać i też pokazać, w którym miejscu ten punkt biwalentny występuje i co z tym punktem biwalentnym należy zrobić. Czy dobrać większe urządzenie, albo może inne urządzenie, które będzie wspomagało pompę ciepła. Również jesteśmy w stanie taki dobór wykonać. Dlatego zachęcam do zapoznania się z naszą ofertą, a teraz zapraszam na obejrzenie paru pięknych widoków jeszcze z naszego wyjazdu. Dzięki.